Dwa. Jeden.
Ech.
Szefie, w drogę?
Tak? Ale no, oczywiście.
Szefie, pilnować się przepisów prawa, czy nie?
Ej, jedź. I tak.
Już się jasno zaczyna robić.
Ale normalnej godziny nie mogli wybrać.
Wiesz, szef, jacy oni są. To są, to są ćpuny, oni...
Tak.
Dla nich to taka godzina to jest norma. A nasze kasyno dalej w budowie.
<laughs>
Szef Polaków, szef Polaków zatrudnił?
Póki mi się nie... Ja coś tam byli, nie patrzyłem na tą listę. Tam mi chłop tylko powiedział, że wybierze najlepszych jakich ma.
Bo...
Aha, widać kurwa najlepszych. Pierdolenie już kilka miesięcy robią.
To ja szefowi ten... <clears throat> Żarta zapodam. Z Polakami i budową właśnie.
Podaj.
Znaczy to tak troszeczkę z Polakami, dobra. Niemiec zatrudnia Anglika, żeby mu wymalował garaż. No i dobra, Anglik sobie tam maluje ten garaż, maluje i sobie myśli, kurwa, ale bym się piwka napił, ale co tu zrobić, pieniędzy nie ma. No, patrzy, że jeszcze ma połówkę farby. Dobra, to zrobię tak, bo za, za garażem stoi koń. Upierdolę ko- koniowi mordę farbą, pójdę ją sprzedać, <clears throat> wszystko będzie na konia, a ja się piwka napiję, sprzedam tą farbę. No jak, jak pomyślał, tak zrobił. On przychodzi, pije sobie te piwko, no fajnie, fajnie, no tylko co ja teraz Niemcowi powiem? Nie wiem, powiem mu, że ten konia upierdolił. Dobra. To sobie przychodzi Niemiec, pyta, czemu jeszcze nie pomalowane? No, że, że nie ma farby, bo, bo koń mu całą wpierdolił. No to Niemiec niewiele myśląc wyciągnął pistolet i odjebał konia. A Anglik, panie, ale czemuś tak zrobił? Czemu tak od razu? Proszę pana, te bydle ostatnio dwadzieścia ton cementu Polakom wjebało. No, to tak wygląda mniej więcej, szefie, u nich praca. To, to partacze są jedni wielcy.
Powiem ci.
O kurwa, zwłoki.
O.
Chyba przejechali kogoś.
Chyba coś miał dobry miałem. Ale powiem ci kawał przedni.
No, a gdzieś słyszałem. Od tego, kurwa, nie wiem, jak on miał. Waldka, co on u nas pracuje. No, sami oni.
Ech. My musimy tutaj się spotykać.
Dzień dobry.
A, witaj.
Dzień dobry. <clears throat>
Dobry. Witam, witam.
Witam.
No. Na młodego nie zwracajcie uwagi, po prostu ma A D H D.
To do konkretów. Co tam, co tam ty chcesz?
A więc. Yy, no. Generalnie to yy, źle się dzieje. O, młody się w końcu ogarnął. To, co, co, narkotyki przesta-, Dobra, narkotyki nie przestają działać. Eee, ten. E, trzeba coś zrobić.
Co takiego, bo jedynie to z wami można by było coś zrobić.
Dobra, dobra, ty tam już się nie popisuj. Eee, ten. No, l-, trzeba zdestabilizować trochę mały Seul.
To wiem. My coś tam próbujemy, bo wy to jedynie co robicie, to chlejecie i ćpacie.
Młody, słyszałeś to?
Nie wiem, skupił się.
Tak na marginesie to nie tylko to robimy.
O. Szefunio!
To tylko najważniejsze zaznaczyłem.
C-, c-, czekaj, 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 czekaj. Co się dzieje, młody?
Szefunia benzina narysowałem.
Szefie, mówiłem, że to ćpuny.
A ty jesteś kurwa głupi.
Mówiłem, że to ćpuny.
Nie, ja przepraszam za młodego, on jest dzisiaj po prostu ten.
<clears throat> Prze- No ja rozumiem, rozumiem.
No, mocny hajma. Dobra. Więc e, może ja coś wymyślę, bo widać, że ta łysa bania nie, nie, nie chr-, nie chroni żadnej, y, dużej kopuły czy coś. E, więc dobra, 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 dobra.
A będę miał więcej wiedzy od ciebie w tej bani.
Daj mi myśleć. Hmm. Skoro chcemy zdestabilizować mały Seul, to może by tak zacząć od tych ważniejszych instancji.
O kurwa.
Ja pierdolę, młody.
O kulcie! Wiedział pan, że benzyna jest śliska?
Kurwa debil. Sobie krzywdy nie...
O kulcie pieczone.
E, no. Więc czy...
Ważniejszych instancji, czyli bo ja tam tego Lucky Pluckera to jakoś trzymam w budowie, żeby tam nie mieli po zniżkach jedzenia.
Ale ty jesteś tępy. Chodzi mi o ludzi. Czy znasz jakieś ważne osoby z małego Seula?
No tam paru znam. Ale chyba od razu za, szy za szychy się nie będziemy zajmować.
Dobra, to...
Chyba raczej jakieś pionki.
Hmm. To, to w sumie... W sumie tak, od razu przychodzenie do tych ważniejszych osób mogłoby być trochę, trochę takie podejrzane. Hmm, no ale to zielonych nie zaatakujemy, mimo tego, że i tak są w rozsypce.
Czemu nie?
A czemu tak?
Skoro są w rozsypce, to można to wykorzystać.
Hmm. No ale zobacz, jeśli zaatakujemy zielonych, to też mały Seul się dołączy.
A jak to powiedział, że to my musimy. Możemy zrzucić wszystko na fioletowych.
Mm. Nie wiem, trochę, trochę mi się nie wydaje, żeby ten plan wyszedł.
To oświeć mnie, jaki tam masz lepszy ten plan.
Hmm. No ale skoro nie mamy żadnego innego lepszego planu, jeśli mi teraz niczego nie wymyślę, to możemy na to przystać. Ja przepraszam na chwilę. Młody, przestań wylewać tą benzynę, bo droga jest strasznie.
Ognisko robię. O.
Inflacja poszła, a ten kurwa benzyną się bawi.
Nie podpaliło się. O. Ojejku.
M- Młody, młody, idź do samochodu. Czemu? Dobra, y, po prostu nie.
Możemy kontynuować.
Tak, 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 jasne. No to myślę, że, że atak- zaatakujemy po prostu... Po prostu zaatakujemy ten, z- zielonych, bo, bo jakoś nie widzę innego rozwiązania.
To stamtąd kogoś znasz?
Mm. Chwila, daj pomyśleć. Mm. Mm. Mm, mm, mm. Tak, cześć. Mm, przypomniało mi się, bo, bo szukałem po prostu tego imienia.
Myślałem, że się nie doczekam.
Nie, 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 chwila, bo to jest długi, długi proces był.
O kurwa.
Ej, ej, halo, co tu się dzieje? Młody! Młody zaczął do nas strzelać.
Do samochodu.
Panie szefie.
Nie, spoko, spokojnie, spokojnie, to, to jest tylko, to tylko zabawka była. To brzmiało jak prawdziwe, bo to replika. No, y, wracając, to y, był taki jeden, on coś tam, takie dziwne imię miał. Na, na V się chyba zaczynało.
Hmm.
Wiktor, Wiktor chyba,
Przypomniesz sobie? A.
Hmm.
tak mi się zdaje. On tam, on tam był chyba jedną z ważniejszych osób Więc y, myślę, że jakbyśmy zaatakowali jego, czyli przeprowadzili na niego zamach, bo nie wiem, czy to zrozumiałeś, e, to wszyscy zieloni by upadli, więc mieliby o połowę mniej ludzi.
Już myślałem, że nic sobie nie wykoncypujesz z tej pustej bani.
Chociaż, chociaż tych zielonych, tych zielonych i tak już jest niewiele, ale to tam... No. Więc ugadane.
Niechaj będzie.
To wy tam się dalej zajmujecie czymkolwiek się zajmowaliście, a my po prostu zajmiemy się całą resztą.
Tylko tego nie spierdolcie, jak zawsze.
Spoko, spoko, damy radę. O. Do zobaczenia.
Żegnaj.
Do jedzenia.
Kłaniam się. Do widzenia. Młody, co ty robisz?
Oczywiście, zobacz, jaki ładny biały.
Szefowie to półgłupki byli faktycznie. A...
Spalę ciebie.
Naprawdę, ludzie z żółtymi papierami tam z sosami.
Kurwa ogień.
Ole bokiem! O kurwa, ja. Jak Max Verstappen.
Spokojnie, bo Pirelli...
Jak... Jak Max Verstappen w Barcelonie. O kurwa, co tam się dzieje? Ło! Dobra. Spierdalamy, bo zaraz jeszcze kurwa psiarnia się na nas ściągnie.
Tymi oponami to spokojnie, bo Pirelli już tak mało ma na, na stanie.
Dobra, to odwiozę szefa do domu.
No, najlepiej będzie.